Witajcie po dłuższej przerwie. Jeżeli chodzi tutaj o O B, to w ostatnim czasie no nic nie wstawiałem, bo nic za bardzo ciekawego nowego nie doświadczałem. Natomiast chciałem poruszyć pewną kwestię związaną z, no, z czymś innym, z pewnym takim elementem, znaczy bardziej chciałem omówić to, jak jakby tutaj yy, cały system działa, w jaki sposób tak naprawdę ludzie funkcjonują. Yy, przede wszystkim to, co ostatnio mi się rzuca do głowy, to to, że ludzie działają na zasadach jakichś takich frazesów, yy, pojedynczych zdań, yy, sformułowań, przysłowi. Nie mają takiego jakby, no mają jakby klepę na oczach, nie patrzą całościowo, patrzą tak wycinkowo. Mm, po prostu działają automatycznie, tak naprawdę jakby system pociąga za sznurki. Robią to, co im się mówi. Nigdy się nie przyznają do błędów, zawsze starają się przestrzegać, nie wiem, prawa czy zwyczajów, tylko jakby pod kątem swojej osoby, kiedy sami, sami winią, zawsze mają jakąś wymówkę, tak? No widać to przede wszystkim, przecież każdy, każdy związek czy przyjaźń, która się rozpada, dwie, zawsze dwie strony twierdzą, że są niewinne, tak? Czy znaliście kiedyś osobę, która mówiła, że na przykład, to się zdarza bardzo rzadko, opowiadała wam o jakichś swoich związkach, a potem podczas opowiadania o tych związkach, relacjach po prostu mm, każda opowieść, ka- każda osoba, która była z nią w związku, była winna tego rozpadu, rozpadu właśnie tej relacji. Nie ta osoba, która wam o tym opowiada, no praktycznie nigdy ona się nie przyzna do tego. Mm, druga kwestia to chodzi o to, że ludzie na przykład nie wiedzą, mówią, co to jest tak, że, że za jakieś złe rzeczy nas dopadnie karma. Po pierwsze, karma to jest pojęcie bardzo szeroko rozumiane i jest bardzo dużo odmian karmy, a to zostało tak beznadziejnie, perfidnie w ogóle wypro-, nie wiem, jak to powiedzieć, no spłaszczone, jakieś takie no skrajnie, no brakuje mi słów, nie wiem, no to nawet można powiedzieć skomercjalizowane, strasznie uproszczone, takie po prostu, aby, aby gadać, tak? Nie wszystkich dopada ta, ta tak zwana karma, co jest dowód na przykład. Nie wiem, wiele ludzi by brało życie Pershinga w ciemnego, jakoś karma nie dopadła zbyt szybko, tak? Wielu ludzi by chciało dożyć jego wieku, żyjąc tak, jak on żył.
Dużo, dużo ludzi było od niego dużo lepszych, miał, miał lepszy charakter, a miał dużo gorsze życie, więc weźcie, skończcie z tą karmą. Nie wiecie, co to jest karma. Karma to nie jest żadna kara, to jest nauka i doświadczenie przede wszystkim nie działa tak, jak sobie wyobrażacie. Pieprzycie tak o tej karmie, tak jak kiedyś pieprzono, że Bóg będzie cię, że Bóg karze za grzechy, tak, czy że pójdziecie do piekła. Nie macie w ogóle pojęcia. Tak samo kierujecie się po prostu zdaniami innych. To, co usłyszycie, o to mi chodzi, to potem pieprzycie i powtarzacie tak jak, tak samo jak yy, z tym, co jest modne. Kiedyś na przykład nie, niemodne były tatuaże, to to ktoś sobie ktoś zrobił, to zaraz debil, szatan albo inny de- popierdoleniec, tak? Teraz już każdy musi mieć tatuaże, inaczej nie będzie modny, tak? I, i w, najlepiej niech wyda na to wszystkie pieniądze. To samo się tyczy brody. Kiedyś jak ktoś miał brodę, to był kojarzony z menelem, teraz to jest modne. Wszystko jest sztucznie kreowane. Wystarczy, że wam w telewizji czy w internecie pokażą jakiś, jakiś tak pseudoartystów, jakieś postacie medialne, które zaczną się ubierać w określony sposób, czy zachowywać, nagle się zacznie to robić modne, mimo że wcześniej było przez społeczeństwo tak naprawdę yy, piętnowane i krytykowane bardzo mocno, także, także to jest trochę słabe, tak samo jak yy, strasznie ne, po prostu pewne rzeczy, tak, które są jakby omawiane w telewizji, czy to kwestie wojny, czy kwestie wirusa, czy kwestie yy, nie wiem, no inflacji, tak, wszystko jakby jest w ten sposób ta retoryka prowadzona, że ludzie, którzy niby rzekomo mają tyle własnych problemów, jakichś osobistych, rodzinnych, zdrowotnych, yy, tak naprawdę bardziej jednak żyje tymi problemami. To jest bardzo ciekawe, tak? Mimo że mają większe problemy, mimo wszystko. Więcej się nawet o tym gada, tak? Ludzie między, między sobą gadają więcej właśnie o takich tematach ogólnych, to jest trochę żenujące.